Serdecznie witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Znajdujemy się na balu mistrzów regionu V. Właśnie są wręczane nagrody.
Mistrz w kategorii GMP Kos Agnieszka i Grzegorz, okręg Opole.
Mistrzostwo regionu teraz się odbywa kategorii GMP. Gratulujemy mistrzom.
Nagrodę wręczy kolega Stanisław Hanisiewicz, prezes okręgu Wałbrzych.
Postaramy się nagrać samych mistrzów. Drugi wicemistrz GMP Marcin Rajfan gdzieś tam uciekł. Będzie słychać, Janek, nie przejmuj się. Tutaj prezes mi każe mówić głośniej, ale...
Poproszę wszystkich nagrodzonych do wspólnego zdjęcia tutaj przed prezesem. Mistrzowie, zapraszam.
Marcin! <laughs> Gratulujemy mistrzom. Pierwsza trójka kategorii GMP regionu V.
Wojciech, okręg Legnica.
Teraz wręczanie nagród za intermistrzostwo regionu V. Drugi wicemistrz. I pomalutku pójdzie.
Pierwszy wicemistrz, kolega Mielczarek Wiesław, okręg Częstochowa. Mistrz, kolega Dziony Krystian, okręg Opole. Następną kategorią nagradzaną to jest kategoria A. Loty do 400 km. I tak, trzeci przodownik Zemliński Team, okręg Częstochowa.
Brawo, Krzysztof!
Nagrodę wręczy kolega Wloka Erwin. Drugi przodownik, kolega Trzaska Team, okręg Opole Południe. Pierwszy przodownik, kolega Wojciech Jędryszczak, okręg Legnica.
Co tam?
Drugi wicemistrz, kolega Macko Andrzej, okręg Wrocław.
Jak zdrówko? Wszystko okej.
Pierwszy wicemistrz, kolega Szkolny Krzysztof, okręg Wałbrzych.
Brawo, Krzysiu, gratulujemy. Król sprintu.
Wręczy kolega Marian Mitera, prezes okręgu Jelenia Góra.
Popraw krawat, byku. O, coś mi tutaj się rozmazało. Dobra. Katarzyna, jesteś dumna z męża? Ja jestem też z niego dumny.
Czekaj, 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 zrobimy mu zdjęcie.
Mistrz kategorii A regionu piątego, kolega Pielesiak Leszek, okręg Opole Południe.
Brawo, Lesiu.
Nagrodę wręczy kolega Edward Ziobrowski, prezes okręgu Wrocław. Następną kategorią nagradzaną będzie kategoria B. O. To chyba jakaś pomyłka, ale dobrze. Drugi wicemistrz, kolega Kociuba Zbigniew, prezes okręgu Legnica.
<laughs> A mówił, że miał słabszy sezon.
Pierwszy wicemistrz, kolega Łuj Krzysztof, okręg Opole.
Brawo, Krzysiu.
Nagrodę wręczy wiceprezydent Ganża. Mistrz kategorii B regionu piątego, koledzy Rejfland Marcin, Klyta Jacek, okręg Częstochowa.
Marcin, krowy wydoiłeś?
Nagrodę wręczy kolega Stanisław Danisiewicz.
Koledzy Kosut, Krzysztof i Kamil, okręg Opole.
Mistrzostwa Regionu 5 kategorii C, drugi wicemistrz.
Nagrodę wręczy kolega Zbigniew Kociuba. Pierwszy wicemistrz Kopytko Adam Stanisław Piotr, okręg Opole.
Andrzej, zwróć uwagę, że dwa puchary, a czterech ludzi. Tandemy z Opolszczyzny. Wszystko idzie do przodu. Tego nie ma nigdzie.
Mistrz kategorii C Pawłowski Ryszard i Małgorzata.
Brawo, Ryszard.
Okręg Wałbrzych.
Dawajcie na środek teraz.
No zobaczymy, jak mistrz Krzysztof Szkolny w tym oddziale w tym roku sobie poradzi, bo jest to bardzo mocny oddział. Rysiu jest fachowcem, co roku zdobywa większość nagród w okręgu i w regionie piątym, jak i również w Mistrzostwach Polski. I z tego co wiem, to Krzysiek przeniósł się do nich do oddziału. No zobaczymy. Zawsze jestem tego zdania, że jak przenosić się, to tam do najlepszych, żeby udowodnić, jak jest się dobrym, że można pokonać mistrzów, a nie iść do oddziału słabszego.
Kolejną kategorią nagradzaną to jest kategoria D, czyli suma kategorii A, B, C. I tak, trzecim przodownikiem Krystian Dziony, okręg Opole.
I to mi się podoba, u Krzyśka, że zdecydował się lotować w okręgu właśnie z takimi mistrzami jak Rysiu Pawłowski i wielu innych hodowców.
Drugi przodownik Marcin Rejfland, Jacek Klyta.
Marcin, ty w tym roku zdominowałeś ten region.
Częstochowa. Pierwszy przodownik Krzysztof i Kamil Kosut.
Aleś ty ładny, Marcinku.
O.
Drugi wicemistrz kategorii D, kolega Pielesiak Leszek, okręg Opole Południe. Pierwszy wicemistrz Pawłowski Ryszard i Małgorzata, okręg Wałbrzych.
Brawo, Rysiu.
Tylko do pani Pawłowskiej, Leszek, do pani Pawłowskiej się nie przytulaj.
Mistrz kategorii D, kolega Łuj Krzysztof, okręg Opole.
Na środek stawajcie ładnie. Pawłowski na środku, na środku. Nie, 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 nie. Tak.
Ustawienie mistrzów do zdjęcia.
Bliżej, bliżej. O. Krzysiu, ty też do... O, właśnie, o to chodzi. Tylko tam wiesz, nie za blisko.
Kolejną kategorią nagradzaną to jest kategoria maraton, czyli loty powyżej 700 km. Trzeci przodownik, koledzy Marcin Rejfland, Jacek Klyta, okręg Częstochowa.
No i znowu Marcino.
Idziemy po ciebie.
Dobry zakup mnie zrobiłeś. Teraz owocują gołąbki. No i witamy prezesa.
Drugi przodownik, Mral Bogdan Violetta, okręg Wałbrzych. Pierwszy przodownik, kolega Błażej Mielczarek, okręg Częstochowa. Drugi wicemistrz, kolega Mielczarek Wiesław, okręg Częstochowa. Pierwszy wicemistrz, kolega Hain Rafał, okręg Opole.
Mistrz kategorii maraton kolega Zemliński.
Brawo, Krzysiu, brawo.
Okręg Częstochowa.
Mistrz jest tylko jeden. Tyle pracy, co ten człowiek przy gołębiach poświęca, to mu się należy.
Na środku stań, na środku, ej, na środku stań. Stań na środku.
Które są obowiązujące w Mistrzostwach Regionu V. I tak, trzecim przodownikiem w supermistrzostwie trio Wierzbiccy, okręg Częstochowa.
Super mistrzostwo. Brawo.
Drugim przodownikiem Adam Stanisław Piotr Kopytko. Pierwszy przodownik kolega Muriasz Krzysztof, okręg Wałbrzych. Drugim wicemistrzem w supermistrzostwie kolega Pielesiak Leszek, okręg Opole Południe. Pierwszym wicemistrzem w supermistrzostwie Pawłowski Ryszard i Małgorzata.
Brawo, Rysiu. Gratuluję, Rysiu, gratuluję.
Supermistrzem regionu piątego Kosut i Krzysztof Kamil, okręg Opole.
Brawo. Gratulujemy. Najlepsze mistrzostwo, czyli zapięcie kropki na D. Mistrz złożony z wszystkich kategorii regionu piątego.
Kategoria A, B, C, młode. Wszystko do kupy, cała punktacja robi nam mistrzostwo supermistrza regionu piątego. Sam osobiście zdobywałem dwa razy w moich dobrych latach szczytowych. Jest to bardzo duży zaszczyt, także gratulujemy mistrzom. I teraz mistrzostwo regionu piątego okręgu Wrocław, przepraszam, regionu piątego, kategoria roczna.
Mistrz gołębi rocznych, kolega Pielesiak Leszek, okręg Opole Południe.
Brawo Leszek. Leszek w tym roku pozamiatał. I teraz mistrzostwo regionu piątego gołębi młodych.
Trzeci przodownik w lotach w Mistrzostwie Lotów Gołębi Młodych, kwartet rodziny Majer, okręg Opole. Wrocław.
Tak, spokojnie, dopiero jak nas zawołają, to cię.
Pierwszy przodownik w lotach gołębi młodych, Bednarek Grzegorz i Monika, okręg Częstochowa.
Bierzemy ją.
Drugi wicemistrz w lotach gołębi młodych,
Jest nasza gwiazdeczka.
Palarski Dominik i Magda.
Zatrzymała się.
Zatrzymam?